Hej siemaneczku, ja jestem Abra, widzowie, obczajcie tylko to, nie wychodźcie z tego filmu. Udało mi się w końcu po pięćdziesięciu tysiącach prób ogarnąć, aby villager sprzedawał łagodny upadek. My jesteśmy w tym momencie na świecie, gdzie są totalnie losowe bloki. Jak sami widzicie, są między nimi odległości, więc my zbierając je razem z Bobo czy chociażby Juli, skaczemy i tracimy obrażenie. Łagodny upadek jest to enchant, który sprawia, że podczas upadku otrzymujesz mniej obrażeń. Do tego stopnia, że bez żadnych enchantów, bez bucików, bez zbrojki gracz może skoczyć chyba z dwudziestu siedmiu kratek, żeby nie zginąć, a z tym enchantem ponad sto, więc będziemy musieli na pewno go zakupić i będziemy musieli się tym zająć. Problem w tym, że my tak naprawdę w tym momencie nie mamy za dużo emeraldów, więc będziemy musieli tych emeraldów narobić, a po drugie udało mi się pomiędzy odcinkami, spójrzcie tylko na to, ogarnąć duże, całkiem sporych rozmiarów koryto na wodę, bo tutaj będziemy hodować trzcinę cukrową. Właśnie dzięki, słuchajcie, trzcinie będziemy w stanie ogarnąć sobie bardzo dużo ciekawych itemków przez emeraldy, dlatego że wszyscy bibliotekarze bardzo chętnie tutaj ode mnie to wykupią. Dobra, będę musiał to poustawiać, tylko trzeba jeszcze zadbać o oświetlenie, bo sami widzicie, my jesteśmy w tym momencie na biomie i to w dodatku wysoko, że respi nam się tutaj lód. W takim razie dawajcie, podejdziemy sobie tutaj, wykopiemy sobie od razu ten węgiel, wystarczy, wystarczy, chyba wystarczy, no cztery pochodniak znalazł. Teraz sobie tą wodą podchodzę tutaj do góry, zabieram sobie to i teraz tak, gdzie my poustawiamy te pochodnie? Na pewno, słuchajcie, jedną moglibyśmy dać tutaj, następną dalibyśmy gdzieś właśnie tutaj, okej, wiecie, żeby to wszystko było mniej więcej tak oświetlone, żeby po prostu nam się tutaj nie tworzył lód, bo serio, przez ten lód my będziemy tracić całkiem sporo tej trzciny cukrowej. Dobra, rozwalmy ten lód. Nie, no ja cię kręcę, tam mi się wyspa jara, Boże, słuchajcie, ja wiem, że ja tutaj mam normalnie przecież ten, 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 lawę i tak dalej, ale bez przesady, bez przesady, panowie, co, co to ma być, co to ma być, no kurde, przecież ja specjalnie zamurowałem tą lawę, żeby właśnie takie rzeczy się nie działy. Ja nie wierzę, wszystko mi się jara tutaj, słuchajcie, dobra, to już niech się nawet dopali, ale najważniejsze, żeby reszta wyspy nam się nie podpalała. W tym momencie stawiam tą właśnie trzcinę cukrową, żeby robić jak najwięcej papieru i potem to oczywiście sprzedawać villagerom. Tylko muszę tutaj uważać, żeby podczas zbierania ona nie spadała na sam dół. Dobra, nie ma tego lodu, więc jest ok. Teraz tak, możemy sobie też tą właśnie trzcinkę ładnie tutaj pozbierać, bo dlaczego by nie? I słuchajcie, zobaczmy, czy ja mam jakieś książki, bo oczywiście, żeby kupić tą enchantowaną książkę, to trzeba najpierw mieć zwykłą książkę i do tego emeraldy. Emeraldów nie mamy dużo, ale za to mamy dużo drewna, które możemy potem przerobić na patyki i tak dalej. Potem, wiecie, no emeraldy się sprzedaje. Dobra, kupujemy, uwaga, pierwszy łagodny upadek, nice! Będę potrzebował takich książek osiem, jeżeli chcę zrobić łagodny upadek cztery i nie, niestety słuchajcie, ale nie udało mi się żadnego z tych villagerów ogarnąć od razu łagodnego upadku dwa, trzy czy cztery, bo naprawdę to jest szalenie trudno. O, to w ogóle wydajność cztery była, u tego typa jest na przykład ochrona przed pociskami. Słuchajcie, my mamy w tym miejscu spawner villagerów. Ja wiem, że to brzmi dziwnie, ale na tej mapie mamy spawner villagerów, więc mamy dostęp do fajnych tutaj itemków, ale oni nie chcą tego łagodnego upadku nam dawać. W takim razie pójdę sobie to odłożyć tutaj dla bezpieczeństwa, żeby tej książki nie stracić. I teraz tak, na pewno musimy pozbierać sobie, no właśnie, bo ja tutaj, słuchajcie, mam Lekko używaną siekierkę, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Potrzebuję dużo patyków, żeby zrobić za to dużo emeraldów. Wykombinowałem jeszcze dziewiętnaście emeraldów z tej skrzyneczki, więc w sumie moglibyśmy to znowu kupić, tylko teraz nie mamy książek. Dobra, bardzo mi przykro. Najpierw tutaj tak, rozmnożymy te kurki, niech one będą tutaj rozmnażane. Teraz tak, wjadę sobie tutaj, rozmnożymy kilka krówek, niech one też się tutaj wiadomo rozmnażają. A ja w tym momencie tak, muszę, wow, w ogóle tutaj od ciebie to wiesz co, zupę grzybową zabiorę, mordo! Od ciebie to tutaj zupa grzybowa zbrana. Dobra, i teraz tak, rozwalmy kilka tych krówek, żeby po prostu dostać trochę skóry. Wow, dostałem nowy achievement, fajnie. Dobra, mało tej skóry, mało, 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 dajcie jej trochę więcej. No mam cztery, dobra, sześć, no to to co, tak, tak bym dobił do, do dziewięciu, dziesięciu, dobra, dziewięć jest, więc jest ok. Tutaj gdzieś było kiedyś wyjście, nie? Dobra, nie wychodź! I teraz tak, z tego zrobimy sobie właśnie książeczki. Okej, w ten sposób. Teraz z tego zrobimy sobie właśnie ciach. Dobra, książki już mamy, więc całkiem spoko. Zetnę sobie jeszcze tutaj drzewo, bo tak jak mówię, będę musiał tutaj ścinać te drzewa i nie wiem, czy w ogóle nie zrobię sobie jakiejś takiej gigantycznej farmy drzew. Wiecie, że jest jedno obok drugiego, obok trzeciego i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I nie ogarnę sobie jakiejś diamentowej siekiery, żeby po prostu szybciej to zbierać, bo patrzcie, my mamy tych drzew naprawdę dużo, ale moglibyśmy tak naprawdę mieć ich jeszcze więcej, jeszcze więcej ich ścinać i za to dostawać jeszcze więcej emeraldów, bo trzydzieści dwa patyki to jest jeden szmaragd, a żeby zrobić trzydzieści dwa patyki, to potrzeba szesnastu desek, dobrze mówię? Chyba szesnastu desek, czyli innym, innymi słowy, cztery takie klocki drewna, jeżeli dobrze liczę, to jest jeden emerald. Pewnie źle liczę, jak to ja, ale nie obchodzi mnie to w tym momencie. Wiecie co, w sumie to niech sobie tutaj rośnie, a ja teraz tak, właśnie poprzerabiałbym sobie, patrzcie, to na deseczki i teraz to sobie przerobił na patyki, tutaj przerobił sobie to na patyki i dobra, u tego zioma w takim razie sprzedajemy za emeraldziki. Dawaj mordo, dawaj mordo, więcej już nie chcę. No i oczywiście dynie. Dynie to jest strasznie nieszczęsna sprawa, dlatego że my, co z Bobkiem nie zrobimy... Co ty tutaj robisz? Co ty tutaj robisz, gościu? Dobra, ty jesteś w wodzie, to nic się nie stanie, możesz sobie... <laughs> Lamos. Co my z Bobkiem nie zrobimy villagera, który kupuje od nas dynię, to ten villager nie wiem, czy zostaje zjedzony przez zombiaka, czy o co tutaj chodzi, ale nagle, słuchajcie, nie ma tego villagera i znowu musimy robić go od zera, a ja nie mam tyle pszenicy i tak dalej, i tak dalej, więc rozumiecie, mamy delikatny problem, a dyni posiadamy całkiem sporo, no bo czekajcie, ile my mamy dyni? Teraz w tym momencie mam... Pff, słuchajcie, mam osiemdziesiąt dyni w ekwipunku. Dobra, w takim razie podejdę tutaj do tych villagerów i teraz tak, no u niego właśnie... Właśnie u niego trzeba by było albo ziemniaki, albo tą pszenicę posprzedawać. Ten, no, ten rolnik niestety nie ma żadnych punktów doświadczenia, więc słuchajcie, musimy narobić zboża. Musimy ewidentnie narobić zboża. Dobra, to poustawiam sobie to i być może do końca odcinka uda nam się już właśnie dynię sprzedać. I w ogóle wiecie co? Tak sobie pomyślałem, ja tego villagera właśnie co dynię będzie mi robił, zabrałbym łódeczką. Tylko jeszcze nie wiem, czy on będzie chciał ode mnie dynię, bo jeszcze nie jest wyekspiony, więc musimy sobie poczekać. I póki co właśnie sobie pozbieram tą pszenicę, zasieję sobie tą pszenicę, bo wiecie, gdzie niegdzie te, te pszenice są gotowe i będę mógł właśnie na nim sobie te dynie wyrobić za moment. Jak to jest możliwe, że tu się tworzy lód? Tego nie wiem, ale poszedłbym, słuchajcie, do netheru, tylko boję się, dlatego że ten nether wyprowadza nas gdzieś zupełnie w nie wiadomo jakie miejsce, więc na razie sobie go odpuszczę, bo po prostu portale się bagują i wysyła mnie gdzieś tysiące kratek dalej. Odłożę sobie to, odłożę sobie to, o, to w ogóle moglibyśmy przepalić. I tak też właśnie teraz uczynię, niech to się przepala, a ja się przygotuję, słuchajcie, na małą wyprawę. Będziemy musieli pójść do skrzyneczek, tak, będziemy ewidentnie musieli szukać skrzyneczek. Dobra, to sobie zostawię. Kilof, wiecie co? Kilof zrobię, zro... No, mamy dwa diaksowe, dobra, wezmę ten diaksowy, jak moja zbrojka, ja nie mam tutaj żadnych spodenek, nie mam, ale też te spodenki nie są mi aż tak w tym momencie potrzebne. Dobra, to sobie odłożę. I w momencie, kiedy mi się przepala jedzonko, to wiecie co, mógłbym połowić ryby, tylko kurczę, tutaj właśnie jest bardzo mało tych kratek na łowienie ryby. Ja wiem, że da się na pewno tutaj połowić ryby, tylko czy to się nie baguje, kiedy to dotyka ziemi? No właśnie, więc lepiej będzie mi tutaj. O, tutaj słuchajcie, przez chwilę połowimy ryby. Zapytacie się, po co łowić ryby w Minecrafcie na tym serwerze, jeżeli tutaj mamy różne rzeczy. Słuchajcie, z łowienia ryb mogą wypaść nam itemy, których nie będziemy w stanie w ogóle tutaj zdobyć. Serio, są takie rzeczy. Na przykład enchantowane książki, znaczy, może enchantowane książki bylibyśmy w stanie złowić, czy jakieś enchantowane łuki, ale, znaczy nie złowić, tylko stworzyć. Ale gdybyśmy złowili je, to mamy je po prostu za darmochę, rozumiecie? Jakby, wow, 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 dobra, jest ryba, kurczę, no. Nie chciałem akurat tutaj dorsza, ja chciałem w tym momencie właśnie jakiś enchantowany łuk, czy jakąś książeczkę. Łuk by nam się przydał, dlatego że ostatnio ze dwa, trzy razy zginąłem przez szkieleta i to nie była najfajniejsza rzecz w moim życiu. Dobra, dawaj jakieś branie, bo tutaj dawno nie było jakiegoś brania, więc mordo, mordo, mordo musi być. Dawaj rybę, dawaj, no, no czemu nie ma żadnej ryby? O, dobra, jest ryba! A, tylko ryba, no. Okej, zjem sobie tutaj surowego łososia, teraz sobie zjem jeszcze surowego dorsza. Wezmę sobie to, co się tutaj poprze... Aha, nie mam czym przepalać, ale jestem w stanie miskami przepalać? Powinien. No właśnie, no dobra, to niech się tutaj przepala tymi miskami. O, dobra, zanim w ogóle wyruszymy, słuchajcie, to patrzcie, mamy kolejne zboża przyszykowane do odbioru, a skoro mamy je przyszykowane do odbioru, to ja od razu, wiecie co, zrobię właśnie z nich idealnie dwadzieścia, idealnie. O, tutaj jeszcze, patrzcie, dwadzieścia jeden będzie. Od razu zrobię z niego tutaj pożytek, więc dawaj mordo, dobra, tutaj siup, kolejny emeraldzik. Nie będę wyruszał na wyprawę, póki jest ciemno, znaczy teraz to się robi ciemno, no nie? Więc lepiej było po prostu, by pójść się przespać. Ja, tu się nie da spać. Mam lepszy pomysł, w takim razie wezmę sobie łóżeczko, bo po prostu moby są prawdopodobnie pode mną i postawiłbym sobie, wiecie co, łóżeczko? Tutaj bym sobie postawił. Tutaj powinno być w miarę... Aaaa! Let's go! Big Brain! dwieście I Q. Tutaj już mogę spać, więc nie mam problemu. A czy kury da się teraz rozmnożyć po raz kolejny? Bo chciałbym... O, super, bo ja chcę, ja chcę mieć tych kurek najwięcej. Dobra, idziemy po kolejne skrzyneczki, tak jak już, słuchajcie, zapowiadałem. Jeżeli chcemy odebrać kolejne skrzyneczki, to musimy się udać w rejon, w którym jeszcze nie byłem. A nie byłem, słuchajcie, jeszcze tam. Znaczy, wiecie, w wielu rejonach tej mapy jeszcze nie byłem, ale bardziej mi chodzi o to, że tam się zapuszczaliśmy chyba zdecydowanie najmniej. A z tych skrzynek mogą nam wydropić naprawdę bardzo różnorakie rzeczy.
I to wiecie, zarówno jakieś enchantowane książki, ale i diaksy, właśnie kilofy, słuchajcie, miecze, łuki, ale też i do tego wszystkiego po prostu surowce, które są nam potrzebne, więc rzeczy jest dużo, jest naprawdę dużo, dużo rzeczy. Oj, diaksiki tam na dole widzę, a ja wziąłem ze sobą diaksowy kilof, więc ewentualnie moglibyśmy też troszeczkę tych diaksów powykopywać, skoro już tu jestem, to słuchajcie, wykopię te diaksy, tak, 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 akurat diaksy mogą nam się naprawdę dość mocno przydać, bo ja będę robił przecież enchantowane całe zbrojki, no nie? Teraz mam tutaj ochronę, tutaj mam ochronę, tutaj mamy łagodny upadek, wszystko spoko, ale ja potrzebuję tego oczywiście więcej. Tutaj widzę od razu kolejnego diaksa. Co to za spawner? Spawner szkieletów, nie, spawner szkieletów to nie, jakby to był jakiś spawner. Ej, w ogóle ja pieska nie mam jeszcze. A tutaj są spawnery wilków na przykład. To jest spawner kałamarnic. Spawner kałamarnicy. Okej, okej. Ta gra już naprawdę chyba mnie nie zaskoczy. Naprawdę, jakby... Rozumiecie? Spawner kałamarnic, dobra, to jest mega, mega mocne. Oj, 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 dobra, zabrakło mi sprinta, ale spokojnie, mam tutaj jedzonko, więc sobie zjem. I teraz tak, lecimy, słuchajcie, dalej. No w tym miejscu na pewno ani ja, ani Bobo, ani Juli jeszcze nigdy nie byliśmy, więc mam nadzieję, że tutaj właśnie jakieś skrzyneczki będą, bo ja się tak tutaj rozglądam, ale słuchajcie, nie widzę, wiecie co? Nie widzę żadnych tutaj skrzyneczek, a one na pewno występują. Na pewno, słuchajcie, tutaj występują i... I mają dobre itemy. Okej, zaczęło tutaj lagować, czyli na bank nikogo z nas tutaj nigdy nie było, bo się w świat po prostu zaczyna wczytywać. Okej, to dobry znak, to dobry znak, bo serio, w takim razie będziemy mogli ogarnąć tutaj skrzyneczki. Skrzyneczki też mogą... O, właśnie, chciałem powiedzieć, że mogą być idealnie nade mną, więc dawajcie, podejdziemy sobie tutaj. Oj, piston, kurczę. Piston też mógłby się przydać do jakiejś farmy. O, jajo zombie. Ej, jaja zombie jeszcze nie mieliśmy, akurat ząbek może nie jest najbardziej potrzebną rzeczą na świecie, ale moglibyśmy zrobić zombie villagera. My gramy na trybie hard. Tak, zrobimy to z jaja zombie. Wow, ja mówiłem, że to nie jest najbardziej przydatna rzecz na świecie, a to jest... Oj, coś tam wybuchło, słuchajcie, jakiś creeper. A to jest jedna z najbardziej przydatnych rzeczy na świecie, bo my na poziomie trudności trudny, serio, zrobimy zombie villagera i potem będziemy mieli mocne zniżki. Ej, genialne, genialne, widzowie. Dobra, tutaj mam diaksika, więc oczywiście sobie też go wykopiemy. Ile mam tych diaksów? Trzy diaksy mam. Czy tu są jakieś, słuchajcie, kolejne skrzyneczki? Widzicie gdzieś jakieś skrzyneczki? Kurczę, właśnie to jest najgorsze, że wy pewnie widzicie skrzyneczki, który... <laughs> których ja nie widzę, no nie? Ja bym tutaj oczopląsu dostał, jakbym miał zobaczyć każdą jedną skrzynkę. Ej, one serio mogą być też nad nami, no nie? Mogą być tutaj nad nami, ale tutaj ich na razie nie widzę. Dobra, to lecimy w tę stronę. Lecimy sobie, słuchajcie, w tę stronę. Tu już jest wczytana mapka, bo przed chwilą właśnie tutaj sobie chodziłem. Kurczę, biblioteczki. Wiecie co? Biblioteczki też bym pozbierał. Też bym troszeczkę biblioteczek pozbierał, bo jednak... O, skrzynka idealnie. Bo jednak, co by nie powiedzieć, no my enchantujemy sobie te książki, więc one się mogą troszeczkę przydać. Dobra, dawaj mi tutaj skrzynię. Uwaga!
Wow, nie chcę spadać, mordo, nie chcę spadać. Nie chcę spadać, mordo, mordo, mordo. Dobra, co my tutaj mamy? Na pewno to osadnik! Jajo osadnika i jajo krowy. Ej, dobra, akurat hełm to tam, wiecie co, nawet go wywalę. Na ten hełm to w ogóle mi się nie przyda. Ale słuchajcie, jajo krowy, ten... Jajo osadnika i jajo zombie mam, więc będę mógł od razu w jednym pomieszczeniu po prostu postawić tą dwójkę i oni się powinni zrobić na zombie villagera. Ale tu są w ogóle dwie skrzynie obok siebie, co jest? Dobra, buty żelazne. A nie, no sadzonka tropikalna. Dobra, płomyk akurat się przyda, bo to jest, wiecie, blaze. Po polsku to jest blaze. Dobra, a tutaj, o, szkielet, gast. Dobra, ej, mamy trochę tych jaj gasta. Przyzy- przyzywające kurę. Dobra, mogę wziąć kurę. Akurat sadzonka to może w tym momencie nie. Nie za bardzo mi się przyda. Dobra, zepsuję te skrzyneczki, bo my mieliśmy mieć taką zasadę z Bobkiem, że jak otwieramy jakąś skrzynkę i zabieramy stamtąd itemy, to ją rozwalamy, a mi się zapomina o nich. Dobra, tutaj jest jedna skrzynia. Chyba nie skłamię, jeśli powiem, że tamte itemy są nie do odzyskania, ale słuchajcie, mamy tutaj kolejne skrzyneczki, tutaj jajo, kostka, magmy, ocelot, jakieś siekierki. Słuchajcie, najbardziej boli mnie... W ogóle to są trzy skrzynki obok siebie, co jest? Ej, mocne miejsce. Słuchajcie, najbardziej boli mnie to, że ja już tam, wiecie, miałem, kurcze, enchantowane buty właśnie na tą ochronę przed upadkiem, czy jakoś tak, no nie wierzę, dobra, strasznie... A tu w ogóle jakiś bloczek spadł. Ej, masakra, nie? Właśnie, właśnie po to, słuchajcie, to jest idealny przykład tego, po co nam jest ten Feather Falling cztery. Gdybym miał ten Feather Falling cztery, to na bank bym nie zginął. Na milion procent, gwarantuję wam, żebym nie zginął, nie? A tak to jestem, wiecie, w takiej dupnej sytuacji, no i, i tracę item. Obraz? W takim miejscu obraz? Mocne, naprawdę mocne. Na szczęście, słuchajcie, wziąłem ze sobą jakieś tam itemki, więc jestem w stanie wykopać takiego diaksika na przykład uroczego, ale kurczę, no nie wierzę, nie? Miałem już itemy i oczywiście wszystko muszę stracić, zawsze, jak to ja, nie? Nie wierzę, po prostu, słuchajcie, a, a, autentycznie nie wierzę, ale dobra, szukamy sobie dalej, słuchajcie, szukamy sobie tych itemów dalej, nie poddajemy się, mam ze sobą, wiecie, trochę jedzonka, więc spokojna głowa, jeżeli będę musiał jeść, to sobie coś tutaj zjem, więc jest git. Od razu, wiecie co, wykopiemy sobie to, tak jak mówiłem, będziemy sobie zbierać te biblioteczki, nie poddajemy się, słuchajcie, nie ma co, jest git, słuchajcie, jest git, humor gituwa, powiem wam tylko tyle. Ogólnie akcja jest taka, że słuchajcie, ten teren w niektórych miejscach już jest naprawdę mega mocno zgrifowany, więc ciężko mi się w ogóle tutaj po nim poruszać i nie widzę przez to skrzyneczek, no nie, bo ta woda czy lawa mogą dosłownie wszystko mi zasłaniać, jeszcze T N T wybuchające, ja nie wierzę, co tu się dzieje w ogóle, masakra się tutaj dzieje, ale dajcie mi jakieś skrzynie, mordeczki. Dobra, tutaj słuchajcie, jest skrzyneczka i jest tutaj nawet wiaderko mleka, akurat o, to jest o tyle spoko, że samo mleko nie jest mi jakoś mocno przydatne, ale wow, wiaderko już tak. Ej, tutaj jest piesek. Lol, jaka jazda, to czekajcie, ja mu tutaj dam większe pole, niech oni sobie tutaj żyją. Ej, kurde, ale jazda, że tu piesek jest, no serio, mega mocne. W międzyczasie też narobiłem tutaj pochodni, bo serio ten lód, ja, ja, ja nie wiem, dlaczego w ogóle tutaj ten lód się tworzy. Słuchajcie, tych pochodni już jest naprawdę całkiem spora ilość, a ja przez to tracę trzcinę cukrową i mi się to coraz mniej podoba.
Ale dobra, tak czy inaczej, nie było mnie na tych czankach, więc niestety nie wczytywała nam się ta farma i nie rosła. Ale proszę zobaczyć, jaki ja mam tutaj obrazek, ja go sobie tutaj aż powieszę na ścianie. Dobra, na pewno zajmę się robieniem dalej e, emeraldów z drewna. Tak, słuchajcie, te patyki serio to jest bardzo dobra opcja na emeraldy, więc musimy się odkuć. Jeżeli mamy się odkuć, jeżeli wiecie, mamy robić te itemy, no to wiadomo, musimy po prostu z tego korzystać. Do tego wszystkiego warto zaznaczyć, że ja te najcenniejsze itemy, jakie miałem, to tak naprawdę zostawiłem przed podróżą, więc ja dużo nie straciłem. Znaczy, no dobra, zbrojkę straciłem i to jest akurat trochę lipne, ale, ale wiecie, te książeczki enchantowane i tak dalej, to nie, to one zostały, więc spoko. Dobrze, tutaj tak, zrobimy sobie to na deski, teraz to sobie przerobimy na patyki, to zrobimy sobie na deski i z tego też patyczki, tutaj patyczki, ciach i dobra, dawaj mi kolejne emeraldy, mordo. Dobra, tutaj pum, tutaj pum i tutaj pum i więcej nie ma. Ale zobaczmy, co ja w ogóle takiego tutaj odłożyłem, bo ja odkładałem rzecz, no tak, słuchajcie, kurczę, te enchantowane książeczki, no całe szczęście, no kilof diamentowy niestety jeden straciłem, ale tak to luz. Budki mam, nie, budków nie mam, to akurat sobie budki teraz założę. I mam tutaj szesnaście pszenicy, ej, może akurat dorośnie nam tu jakaś przy... Co? A, tu piasek się zepsuł, okej. Znaczy śnieg. Dobra, tutaj słuchajcie, zboże nam dorasta. Ej, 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 to jest mega ważne, to jest mega ważne, bo jeszcze chyba, słuchajcie, patrzcie to, jeden item, dobrze mówię, że jeszcze, tak, jed, jeszcze jedno, jedno kupno chyba i wtedy on będzie miał kolejne itemy. Dobra, tutaj mamy kolejną pszenicę. Kurczę, czemu ja nie mam mączki? Ej, żadnej nie mam mączki kostnej teraz. Wow, tu mam cały stak pszenicy. Jezu, ja na pewno zaglądałem do skrzynki. Na bank zaglądałem do skrzynki i wy mi pisaliście w komentarzach, nie wierzę, że to miałem, ale dobra. Kupujemy i teraz tak, pytanie, co rolnik, nowicjusz, kiedy już nie będzie nowicjuszem, będzie miał nam do zaoferowania. Uwaga. Placek dyniowy, serio? Dobra, w takim razie wyekspimy kolejnego, słuchajcie. No pff, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Mógłbym ewentualnie u niego pokupować te rzeczy i może będzie chciał w przyszłości nam dynię jakby od nas odkupować, ale to już wolę szczerze ekspić tego. Tak patrzę po tych villagerach, tutaj serio, no potrzebuję sporo papieru, żeby dostać od nich szmaragdy, więc niestety w tym momencie takiej ilości nie mamy. Tutaj papieru nie ma, tutaj papieru też nie ma. Dobra, czas się przespać, bo serio w nocy to ciężko się cokolwiek robi. I muszę przyznać, że mam całkiem sporą ilość skóry, więc wydaje mi się, że najlepszą opcją będzie zrobić nowego villagera, a ja mam, słuchajcie, żelaza o jedno za mało. Zrobilibyśmy, wiecie, którego villagera? Tego skórzarza. Na pewno wiecie, o którego mi chodzi. Tego leather worker, ten co po prostu pracuje ze skórą. O, w ogóle ile patyczków. Patyczki to się przydadzą, wiadomo, dawaj mi te patyki. Potrzebuję tylko wykopać jedno żelazo, a tutaj, o, jest żelazo, dobra, to czekajcie, wezmę sobie właśnie stąd żelazo. Okej, dobra, tutaj ciach, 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 ciach i teraz sobie wrócimy ładnie, pięknie na górę. Tym oto, wow, let's go, let's go, lapi pap, oj, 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 żeby nie zepsuć farmy. Dobra, nie jest zepsuta farma, tutaj sobie skaczę potem, teraz sobie skaczę potem. I terota, dobra, zabieraj to, zabieraj to, wrzuć tutaj jedną deseczkę, wrzucimy sobie to, czy to w ogóle jedna deska powinna przepalić żelazo bezproblemowo, więc mam nadzieję, że, że tak się stanie. I wtedy zrobimy sobie odwrócone Gadki, tak, odwrócone spodenki dadzą właśnie kształt tego, patrzcie, o, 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 to, o to mi chodzi, o to mi chodzi, o. Ciach, dobra, kocioł. I teraz tak, bierzemy kocioł, idziemy tam postawić któremuś villagerowi i on powinien wtedy być właśnie tym leather... Oj, prawie zrzuciłem któregoś. Leatherworkerem, dobra, no to tak, żebyście wy w ogóle byli... Ja. I teraz u każdego będę miał podwyżkę, czy tylko u niego? Gdzie... Naprawdę! Dobra, żeby oni byli leatherworkerami, to słuchajcie, niektórym muszę pozabierać właśnie te oto profesje. Tak, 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 tak. Niektórzy nie powinni po prostu mieć w tym momencie żadnych profesji, więc dobra, stawiam tutaj to i okej. Eee, aha. Kompostowniki też zabieram, serio, żeby oni tutaj mieli po prostu czyste profesje. O! Dobra, ale nie to, właśnie nie to. Właśnie my potrze- A może skóra była potem, kurczę. Na początku były, były gadki, czy właśnie były, były już od razu, że mogłem skórę sprzedać? Nie, nie to, nie to, sorry, nie ten item, mordo. Dawaj teraz, o, dawaj teraz. A, jest! Za, za sześć skóry za jeden emerald. No jest, no to idealnie. To tylko musimy nazbierać trochę tej skóry. W tym momencie mam skóry zero, tak? Okej, tu jest trzy. Specjalnie, co, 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 co chcę zrobić? Chcę zobaczyć, słuchajcie, ile skóry bez grabieży mi będzie tutaj wypadać, bo ja mniej więcej wiem, że ta skóra to jest tak, że wypadnie albo jeden, albo dwa, albo nic, ale chcę po prostu zobaczyć tak, z jednej krowy na razie nic nie wypadło. Dobra, z dwóch krów wypadło mi jeden. Dobra, z trzech krów wypadło mi trzy, z czterech wypadło mi cztery. Dobra, z pięciu wypadło mi sześć, z sześciu wypadło mi osiem. Dobra, i z siedmiu, dobrze liczę w ogóle? Z siedmiu wypadło mi dziesięć, słuchajcie. No to dobra, no to w takim razie możemy mniej więcej liczyć, że jedna krowa to około półtorej skóry. To wezmę sobie te dwa i od razu u niego sprzedam, żeby wiadomo, po prostu narobić emeraldów. Serio, my tych emeraldów potrzebujemy dużo, jeżeli faktycznie chcemy zrobić sobie te książki na enchanty, na buciki. Subujcie kanał, trzymajcie się, elo!